Już od trzech lat radomscy strażnicy miejscy prowadzą akcję Czysty Radom, kontrolując jesienią i zimą, czym palą mieszkańcy w piecach. A palą wszystkim, mówi rzecznik Straży Miejskiej Piotr Stępień i podaje przykłady.
Te pierwsze interwencje, które już odbyliśmy, pokazywały, że mieszkańcy spalali śmieci, w tym puszki, w tym butelki plastikowe, buty gumowe oraz płyty lakierowane. Pierwsze mandaty już zostały wypisane, czekamy na sygnał od mieszkańców.
Podczas spalania śmieci powstają zanieczyszczające środowisko tlenki węgla i azotu, dwutlenek siarki, cyjanowodór, metale ciężkie i rakotwórcze dioksyny i furany. Mogą one też powodować choroby układu oddechowego, astmę, alergie i nowotwory. Jak mówi Piotr Stępień, każdego dnia strażnicy miejscy przeprowadzają kilkanaście kontroli. Sprawdzane są sygnały od mieszkańców, którzy skarżą się na przykład na sąsiada, który ich zdaniem pali w piecu odpadami.
Jeżeli ktoś zauważy, że z posesji obok, od naszego sąsiada wydobywa się czarny, gryzący dym, yy, możemy przedzwonić pod bezpłatny numer telefonu dziewięć osiem sześć, taką interwencję zgłosić, Straż Miejska przyjedzie i na miejscu sprawdzimy. Przypominamy, że zgodnie z naszym upoważnieniem możemy wejść na teren prywatnej posesji w godzinach od szóstej do dwudziestej drugiej, a na teren firm przez całą dobę.
Za spalanie odpadów grozi mandat w wysokości pięciuset złotych.